Siemano widzowie, dzisiaj wam pokażę nowe rzeczy, jakie weszły dzisiaj do Fortnite'a. W sklepie oczywiście. Rzeczy z Pac-Mana, taka emotka, Pac-Mózg. Popatrzcie tylko. O. Ja w to grałem chyba, no. Grałem w to. Takie edycje z tyłu ma plecak. Tu ma taki żółty, czyli ten, czyli gracz, czyli my. Tutaj czerwony, czyli bot, który nas zabić może. Tutaj różowy też może nas zabić. Niebieski tak samo. I pomarańczowy też. No. I to chyba wszystko, co nowe jest w sklepie, mi się wydaje. Ale zobaczmy. A jeszcze w ogóle widzowie pokażę wam tą ekipakę. Tak ono się prezentuje. Mega spoko ten robocik jest. Chyba będę sobie kupywał, ale na razie nie, bo tego. No, na razie nie będę kupywał. To się zastanawiam jeszcze. Taki plecaczek, takie malowanko. No, myślę, że to już wszystko w tym filmie. To by było już na tyle, widzowie. Zostawcie łapeczkę w górę, jakiś miły komentarzyk napiszcie i subika z dzwoneczkiem. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa.